Hejka, zapraszam Was dzisiaj na nowy film, w którym podsumujemy sobie mój sierpień i zrobimy plany na wrzesień. Oczywiście dajcie znać, co Wam udało się osiągnąć w sierpniu, w ogóle co zrobiliście przez wakacje i jakie macie plany właśnie na ten początek jesieni. Zaczynając od przeczytanych książek, książek przeczytałam sześć, tu oczywiście mam ściągę. Było to Happy Place Emily Henry. Szczerze mówiąc, tak jak dużo książek Emily Henry faktycznie przypadło mi do gustu i je polubiłam, tak tu miłości nie było. Nie była to też zła książka, po prostu była dla mnie taka, może nie, że nijaka, może nie, że nijaka, ale po prostu, no nie wiem, na pewno nie będę jej jakoś długo wspominać, nie została ze mną na długie miesiące, cokolwiek takiego. Przeczytałam, czy w zasadzie przesłuchałam audiobooka. Przesłuchałam, zapomniałam i, i tyle. Tak to bym podsumowała. Opowiada o grupce przyjaciół, grupce znajomych, którzy spotykają się po raz ostatni na taki wakacyjny wyjazd. No i tam też jest taka para, nasza główna bohaterka ze swoim byłym narzeczonym, którzy udają, że dalej są w związku. Nie porwało mnie to, szału nie ma, ale ma po prostu okej. Dalej książka Nad ranem pani Moniki Sygo. Cudowna, wspaniała książka. Naprawdę, tu już szał był, to już mi się bardzo spodobała. Po pierwsze te cudowne wschody słońca. Nie to, że miałam ochotę po przeczytaniu wstać na wschód słońca, no ale podobało mi się, podobał mi się absolutnie ten motyw. Motyw takiej pierwszej miłości wakacyjnej, coś takiego fajnego, nastoletniego. No ja już nastolatką od wielu lat nie jestem, natomiast książka dalej mi się spodobała i dalej uważam, że jest naprawdę świetna, taka ciepła, urocza. Przy tym dużo się dzieje, jest dużo tajemnic, jest wciągająca i naprawdę wspaniale się ją czyta. Coś, co absolutnie polecam i młodym osobom, i niekoniecznie, genialna. Absolutnie genialna. Dalej odbijamy w zupełnie inny gatunek, czyli fantastykę. Przeczytałam Żmije i Skrzydła Nocy. Też Wam podlinkuję film, gdzieś tu na górze będziecie mieć odnośnik do filmu, w którym opowiadałam Wam więcej o tej książce, w ogóle o wszystkich książkach opowiadałam. I żeby tak tutaj się za bardzo nie rozwodzić, to ja miłośniczką fantastyki jakąś za specjalną nie jestem. Natomiast ta książka zrobiła na mnie niesamowite wrażenie. Ona była tak wciągająca, że ja nie byłam w stanie się oderwać. A to, co się działo na koniec, to ile tam było plot twistów, to ja Wam przysięgam, że ja jakąś stronę czy dwie musiałam przeczytać chyba dwa razy, bo ja w ogóle nie zrozumiałam, jak to się wydarzyło, czemu to się wydarzyło i o co tu w ogóle chodzi. Tam było wszystko, dosłownie było wszystko, to ile razy akcja się wywróciła o, o sto osiemdziesiąt stopni. Szacun, naprawdę e, szacunek ogromny dla autorki, bo wow, książka wyszła świetnie.
Są kolejne tomy, na pewno po nie sięgnę i no wow. A ja fantastyki nie lubię, więc myślę, że bardziej warto po tę książkę sięgnąć, skoro mi tak bardzo się spodobała. I wracamy do pani Emily Henry. Książka o ludziach, które spotykamy na wakacjach. Tutaj już bawiłam się dużo, dużo lepiej. Książka o takim wpadnięciu trochę w friendzone. Tak w sumie można byłoby tę książkę określić takim mianem. I powiem Wam, że dużo było podróży, to co mi się na pewno spodobało. Główna bohaterka tam różne perypetie życiowe przeżywa, zbliża się do pewnego mężczyzny, ale oni się przyjaźnią i boi się tę przyjaźń zniszczyć. Z drugiej strony wychodzi w sumie podobnie. Więc na tym się opiera książka, jest dużo podróży, dużo lata, dużo ciepła, dużo humoru, także to akurat po te naprawdę warto sięgnąć. Ta zdecydowanie mi się podobała. Następnie Lato w Jagódce pani Katarzyny Michalak. I tutaj, no tak, mm, mam mieszane uczucia co do tej książki. Też o niej Wam opowiadałam. Historia absolutnie bajkowa i niezwykła, a przy tym tej swojej niezwykłości tak oderwana od rzeczywistości, że chyba dla mnie aż za bardzo i chyba przez to mi się nie do końca podobała. Znaczy, książka była okej. Nie mówię, że książka jest zła, po prostu ta cała, cała historia jest na tyle nierealna, że aż tak troszeczkę mi, mi to przeszkadzało. Natomiast absolutnie nie jest zła. Wiem, że jest rzesza miłośników tej książki. To jest chyba trzeci tom z jakiegoś tam cyklu, ja przeczytam tylko ten, ale nie wiem, czy sięgnę po nas te poprzednie jakby. Chyba nie. Chyba nie przeczytam te pozostałe. Mam jeszcze inne książki pani Katarzyny Michalak do przeczytania w domu, więc może po nie sięgnę. Natomiast absolutnie nie była zła, jeżeli macie ochotę, śmiało po nią sięgajcie. I ostatnia, Kemping Chałupy dziewięć. No ja tutaj ukrywać nie będę, kupiłam tę książkę przez to, że współautorką jest pani Anna Tekieli. Absolutnie się nie zawiodłam. Książka jest o tyle niezwykła, że tutaj każde opowiadanie dostarcza nam zupełnie innych emocji. Są opowiadania, przy których będziecie płakać ze śmiechu, będziecie się świetnie bawić, to będzie rewelacyjna rozrywka i w ogóle ekstra zabawa. A są opowiadania, które Was wzruszą, które gdzieś tam nakłonią do większych przemyśleń. Są takie, które zostaną z Wami po prostu na dłużej, mnie jedno szczególnie dotknęło. Poza tym książka absolutnie fantastyczna, dostarcza ogrom przeróżnych emocji, więc niezależnie na co macie ochotę, to dostaniecie to właśnie w tej książce. I to by było na tyle. Pragnę zauważyć, że wszystkie tytuły mówiłam z... Wszystkie tytuły, wszystkie. Pragnę zauważyć, że wszystkich autorów mówiłam z pamięci, bo mam zapisane w notatkach tylko tytuły, nie wiem, czemu autorów sobie nie wpisałam, ale najwyraźniej z moją pamięcią jeszcze nie jest aż tak źle, skoro dałam radę.
To teraz lecimy do podsumowania sierpnia. Pierwsze, co tam planowałam, to zrobić badania. Wszystkie badania zrobiłam, jest ok. Chciałam też pić dwa litry wody dziennie i tutaj, kurczę, nie wiem, czy mi się udało, bo staram się pić jak najwięcej, natomiast muszę to zacząć gdzieś notować, albo liczyć, albo coś, bo no bo nie wiem, czy te dwa litry wychodzą, czy nie. W każdym razie może we wrześniu mi się uda jakoś tam to bardziej usystematyzować i się dowiemy w końcu. Okej, chodzi spać koło północy, em, średnią to wychodziło, na wyjeździe, okej, bo za do wyjazdu zaraz dojdziemy. Na wyjeździe faktycznie chodziłam tak spać, natomiast tak w domu to raczej nie. To sobie nie zaliczam, to się nie udało. Planowałam wrócić na Instagrama i TikToka. Trochę filmików powrzucałam, co prawda mało, ale za to dość sporo filmów pomontowałam, porobiłam, także we wrześniu coś tam jeszcze ciekawego się pojawia, przynajmniej mam nadzieję, że będzie to dla Was ciekawe. Oprócz tego chciałam wrzucać dwa filmy tygodniowo na YouTube'a. To mi się udało, bo wrzuciłam dziesięć filmów, sierpień tygodni miał pięć, także dałam radę. Jest ok. Projekt Słoik. Zaczęłam, nagrałam już chyba jeden czy dwa dni, jeden chyba, więc jeszcze parę dni przydałoby się dograć i myślę, że we wrześniu wrzucę już Wam gotowy pierwszy filmik z projektu Słoik. Zobaczymy, jak to tam będzie się toczyło. Na razie całkiem nieźle się bawiłam, jak to nagrywałam. No i tyle. Lecimy dalej. Tajny projekt pracuje cały czas, wiadomo jak to jest, czasu zawsze za mało, ale staram się, no bo miałam w połowie września to opublikować, nie wiem, czy się wyrobię, bo mamy już dzisiaj siódmego. Ciężko będzie, no ale dobra, zobaczymy. <laughs> Ciągle ten termin przesuwam, bo po prostu nie mam kiedy tego wszystkiego zrobić, ale będziemy, będziemy walczyć. Oprócz tego wyjazd do Warszawy i Krakowa byliśmy. Oprócz tego, że no, jednym z planów tego wyjazdu miały być pokazy lotnicze w Radomiu, które się nie odbyły. Jak pewnie wiecie, pan major Slab Krakowian zginął w czasie prób przed pokazami, więc no, automatycznie oczywiście pokazy się nie odbyły. Natomiast no, my spędziliśmy po prostu więcej czasu w Warszawie. Vlogi oczywiście będą, nie wiem jeszcze kiedy zdążę je zmontować, bo też chciałabym Wam trochę poopowiadać na tych vlogach, nie tylko same klipy powrzucać, więc potrzebuję trochę więcej czasu, żeby to ogarnąć, bo tego jest ogrom tego materiału. Natomiast na pewno będą. W Krakowie byliśmy jeden dzień i mam nadzieję, że kiedyś w końcu pojadę do Krakowa na dłużej. Byłam już trzeci raz zawsze na jeden dzień i zawsze tego czasu mi jest po prostu za mało. Bo Kraków kocham, uwielbiam Starówkę, mogłam tam siedzieć godzinami. Przy okazji tak tylko szybko Wam wspomnę, że spełniłam jedno ze swoich marzeń, czyli poszłam do kawiarni, która jest na rynku w Krakowie. Mogłam sobie patrzeć na, na bazylikę, na katedrę, tak to jest bazylika? Bazylika Mariacka, tak. Na bazylikę, na rynek, na, na wszystkich turystów, na gołębie i było, było wspaniale.
I było wspaniale, pomimo tego, że było gorąco i mój facet prawie umarł <laughs> z, z tego wrzątku, to, to było, było fantastycznie. Potem e, poszliśmy sobie, poszliśmy też plantami, żeby było trochę więcej cienia, zieleni. Poszliśmy na drugą stronę Wisły, patrzyliśmy na Wawel, na Smoka Wawelskiego, więc też było fantastycznie. Dwa lata temu, jak byliśmy w Krakowie, to zabrakło mi właśnie takiego czasu, żeby po prostu posiedzieć i nacieszyć się tym wszystkim.
Czy ty wyszłaś z
W Warszawie podobnie też siedziałam i patrzyłam na wieżowce, które tam uwielbiam, bo też takiego czasu zawsze mi spokojnego brakuje. Chociaż w Warszawie chyba najbardziej mi się podobał Wilanów. Ale to opowiem Wam o tym w innym filmie. Nie będę się tutaj rozgadywać. W każdym razie czas spędzony w Krakowie taki spokojny był, był absolutnie cudowny. No i tak, reorganizacja biblioteczki nie zrobiłam. Przemilczmy to, <laughs> lecimy z planami na wrzesień. E, oczywiście wrzesień to jest dla mnie powrót do pracy, więc na tym się przede wszystkim skupiam. Też pojawią się vlogi takie pracowe, życia korepetytorki i tak dalej, więc o tym też Wam trochę poopowiadam. Nie chcę Was tutaj jakby za dużo zanudzać, natomiast wracam do pracy i różne rzeczy z tym związane muszę zrobić. A oprócz tego chciałabym zrobić takie porządne sprzątanie. Zaczęłam takie wyzwanie z oczyszczaniem przestrzeni, taki decluttering. To polega na tym, że przez miesiąc codziennie wyrzucacie o jedną rzecz więcej, czyli na przykład pierwszego dnia wyrzucacie jedną rzecz, dziesiątego dziesięć rzeczy i tak dalej, i tak dalej. Natomiast przez wyjazd musiałam to przerwać. Ja to chętnie dokończę i powrzucam Wam, myślę, filmiki z tego, ale Wy będziecie widzieć tak dzień po dniu, jak już to skończę. No i też jakieś filmy takie sprzątaniowe chciałabym nagrać. Co prawda taki decluttering już zrobiłam dawno temu i też nagrałam i znowu zrobiłam taki sam bałagan, albo nawet jeszcze gorszy niż był wtedy. Więc to pomijmy. Także teraz będzie Clean With Me nowe, tamto odejdzie pewnie w niepamięć, gdzieś zaginie już na, na wieki, na, na karcie, na telefonie, bo szczerze mówiąc, no ja już tego raczej nie zmontuję, to nie miałoby to sensu, bo nagrywam nową wersję, znaczy nagram, bo jeszcze, jeszcze nie zaczęłam. Natomiast to, co jest z tym związane, no to wyprzedaż na Vinted. Tu faktycznie chciałam popozbywać się trochę niepotrzebnych rzeczy, bo mam ich ogrom, zwłaszcza ubrań. I też myślę, że może dodam Wam z tego jakieś rolki, żeby wiecie, tak pokazać, co mam na przykład do sprzedania, może będziecie zainteresowani. I to samo z książkami, bo też mi się nie mieszczą. Z wyjazdu przywiozłam, a właśnie zgadnijcie, ile książek przywiozłam z wyjazdu. Uwaga, uwaga. Mhm, dziesięć. Nie wiem, jak to się wydarzyło. Znaczy wiem i opowiem Wam o tym w innym vlogu. W każdym razie przywiozłam dziesięć, pięć z Warszawy, pięć z Krakowa. W Warszawie byłam w tym takim dość chyba znanym, się wydaje, antykwariacie z używanymi książkami po angielsku i tam zakupiłam pięć książek. Raczej to są takie lekkie, łatwe i przyjemne książki, no bo na jakąś powieść historyczną po angielsku czy literaturę klasyczną, no nie szarpnęłabym się, bo ja wiem, że ja po prostu nie będę w stanie tego przeczytać.
A oprócz tego kupiłam jeszcze pięć książek w Krakowie, w takim jakby taniej książce. Też takiego, taki punkt był. Nie jest to tak jak nad morzem taki namiot, tylko to był po prostu wnętrze mm, parter jakiejś tam kamienicy przy Starówce. No i tam kupiłam też pięć książek. Weszłam tam w ogóle za namową mojego faceta, bo ja to w sumie tam się nie wybierałam. On mówi, no chodź, zobaczymy, zobaczymy i potem pięć książek targałam. To są nowe książki, które są faktycznie dużo tańsze niż normalnie i nawet w Empiku, jakbyście zamawiali przez internet, to nie zamówicie ich taniej niż ja je kupiłam, także jestem bardzo zadowolona. Ale to dokładnie opowiem Wam i pokażę Wam w innym filmie. Pić dwa litry wody dziennie, no to dalej mm, nic się nie zmienia, będę dalej próbować. Chodzić spać koło północy też bym chciała, ale czy to się udało w tym miesiącu? Może raz. Mamy, mieliśmy ósmego chyba dzisiaj, nie? Nie, siódmego. No więc tak, mm, średnio. Dwa filmy tygodniowo na YouTube. W pierwszym tygodniu września pojawił się jeden film, bo muszka mi tu lata. Chyba ziemię klasy kwiatków. No nieważne. Bo w pierwszym tygodniu września, jak wróciłam, niestety nie zdążyłam nagrać Wam filmu, zmontować i wstawić. To miał być ten film, który nagrywam teraz, więc no nie dałam rady. Natomiast w tym tygodniu, co widzicie ten film, postaram się wrzucić trzy filmy. Zobaczymy, czy mi się to uda, zobaczymy, jak tam będzie z pracą, jak będę stać. Więc albo w tym tygodniu, albo w następnym postaram się wrzucić trzy filmy i wyrównamy jakby tą średnią miesiąca. Projekt Słoik chciałabym nagrać i, i wrzucić Wam pierwszą część. No i wiadomo, dalej pracować nad tajnym projektem. No i to tyle rzeczy, które mam zapisane tutaj. Dajcie znać, jakie Wy macie plany, co myślicie o moich planach i dziękuję Wam ślicznie za oglądanie. Do zobaczenia w następnym filmie. Pa!